Dzień dobry, witam Was serdecznie, moje drogie skorpiony. Spotykamy się dzisiaj z racji jutrzejszej już pełni księżyca w znaku Koziorożca, zwanej Zielonym Księżycem, Krwawym Księżycem, Burzowym Księżycem. Co wnosi ta pełnia, możecie usłyszeć na nagraniu ogólnym, które przygotowałam, jest na kanale Lipiec Wszystkie Znaki. Natomiast tak pokrótce, na pewno zachęca do zmian, zachęca do takiego zastanowienia się nad sobą i krótkiej medytacji, czy ja jestem sobą, czy robię to, co chcę, czy robię to, bo muszę, jak wyobrażam sobie swoją przyszłość, w którym kierunku chcę podążać i jeżeli potrzebujesz takiego czytania w oparciu o Twoją datę urodzenia, na jakie zmiany się przygotować, aby były one delikatne i łagodne, to zapraszam do kontaktu. Zrobiłam je w promocyjnej cenie pięćdziesiąt złotych poprzez kontakt mailowy bądź stronę. Zatem zapraszam, a tymczasem proszę o całkowite prowadzenie dla moich ulubionych skorpionów w intencji Waszego najwyższego dobra. Równie ważne dla mnie jak lew, bo też jest częścią mojego horoskopu urodzeniowego. Zobaczmy, co dla skorpionów na najbliższe dwa tygodnie. Co się tutaj zaznacza? Karta diabła. Świetnie, rewelacyjnie. To jest karta dokładnie Słońca w Koziorożcu, a przed nami pełnia w Koziorożcu. Co karta diabła wnosi? Ona zawsze mówi, miej plan na siebie, abyś nie wylądował w cudzym planie. Zniewalaj, ale nie daj sam siebie zniewolić, drogi skorpionie. I tobie się to zdecydowanie uda, dlatego że jako jedyny ze znaków ciągniesz energię z góry i dołu i potrafisz, naprawdę świetnie potrafisz stworzyć i powołać to, na czym najbardziej ci zależy. I rewelacyjnie pod spodem dziewiątka denarów, która mówi, skoncentruj się na budowaniu swojej stabilności finansowej i wolnych wyborów. Czyli najpierw zabezpieczaj siebie, jak każda jedna dziewiątka. Diabeł zresztą mówi, napełnij swoje ego, daj sobie jak najwięcej. Co w działaniu dla Was? Wyjazdy, przeprawy, podążanie i stawianie nowego celu, dlatego że karta szóstki mieczy, te moje koty tutaj nie dadzą spokoju, to jest przeprawa z punktu A do B. Osiągnąłem coś, teraz chcę więcej. Albo gdzieś wyjeżdżam, planuję jakiś wyjazd, bardzo dużo ruchu. I świetnie, to, to Wam zdecydowanie służy i życzę Wam, abyście podczas tego przemieszczania właśnie doszli do tego konsensusu, co jest moim powołaniem, czy ja jestem sobą, czy robię coś, bo muszę, czy ja tego pragnę, czy żyję zgodnie ze swoim powołaniem i w którą stronę powinienem podążać. Z tymi pytaniami zostawiam Was na jutro, pojutrze i po pojutrze, bo pełnię odczuwamy zawsze dwa dni przed, dwa dni po. Idąc dalej, powiem Wam szczerze, że tutaj ta karta papieża już jest chyba trzeci czy czwarty raz na pozycji uczuć i emocji. I to jest karta, która mówi tak dla relacji i związków w imię zasad takich rodzinnych, czyli mm, relacji, kiedy wszyscy są w tym zgodni, relacji, którą akceptuje rodzina, zarówno jednej, jak i drugiej strony. Karta generalnie bardzo dobrodajna.
I karta, która mówi o tym, że warto skoncentrować teraz uczucia i emocje, gromadzenie tych pozytywnych energii wokół rodziny. To nie jest tylko partnerstwo romantyczne, to są relacje z rodzeństwem, relacje z rodzicami, z najbliższymi, z tymi, do których czujecie taki pociąg emocjonalny. Papież, tak jak powiedziałam, błogosławi relacje, znajomości, jest kartą bardzo dobrodajną, także otwórzcie się na pełne i szczere znajomości, ale z sercem na dłoni tylko do najbliższych i do rodziny. I do partnera. W pieniądzach, kochankowie, konieczność podejmowania decyzji i wyborów. Tutaj czas nie działa na Waszą korzyść. Trzeba będzie podjąć decyzję, czy pozwalam sobie na to, czy na to. Jadę tu, czy jadę tam, kupuję to, czy tamto. Także takie rozdwojenie podejścia, dwie, dwie, nawet nie chcę powiedzieć dwie, wiele możliwości i konieczność podejmowania decyzji w lewo czy w prawo przed Wami. Może być to też taka konieczność podjęcia decyzji, czy ja zostaję w tej pracy, czy idę do nowej, ponieważ ta pełnia w znaku Koziorożca koncentruje się właśnie na materii, na ziemi, bo to jest dokładnie ten żywioł. Albo um, czy odważę się wyjść po więcej, czy zostaję przy starym, czy, czy chcę zmienić stanowisko, czy chcę zmienić pracę, czy w ogóle chcę wyjść w zupełnie inny obszar zarabiania pieniędzy. Także takie wątpliwości i myśli mogą krążyć, krążyć w koło Skorpiona w ciągu najbliższych dwóch tygodni. I od razu powiem tak, zwycięzca zostaje sam, jak to Paulo Coelho napisał, w karcie samotnika nie dzielimy się z całym światem swoimi przemyśleniami. Słuchamy swojego wewnętrznego głosu, to co ja chcę robić, co mi da, gra w duszy, co ja czuję, dlatego że samotnik, pustelnik zawsze kieruje się swoją wewnętrzną mądrością, którą zamknął w tej latarni i tylko jemu ona przyświeca. Tylko on jest to w stanie zrozumieć. Dlatego bardzo Ci proszę, w dochodzeniu do swojej prawdy, w ciągu najbliższej pełni, kiedy będziesz się zastanawiał, czy to, co stworzyłem, czy to, co mnie otacza, jest ok, nie dopuszczaj do siebie podszeptów z zewnątrz, zaufaj swojej intuicji, bo kto a kto, ale skorpion mają naprawdę najlepszą. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia za dwa tygodnie. Cześć!